Jeżeli ktoś z moich widzów pyta mnie, jaką wkrętarkę polecam w niedużych pieniądzach i chodzi najczęściej o firmę Parkside, ja odpowiadam, że wybrałbym model P S B S A dwadzieścia L I A jeden. Ponieważ sam dość często używam tej wkrętarki, jestem zadowolony na tyle, że zakupiłem drugą taką samą, tylko że z metalowym uchwytem na wiertła i silniejszą o pięć niutonometrów. Maksymalny moment obrotowy wynosi czterdzieści pięć niutonometrów, co pozwala mi na wkręcenie na przykład dużego wkręta ciesielskiego lub śruby do drewna, a więc z tymi wkrętami, których używam najczęściej, tym bardziej nie mam żadnego problemu. Na drugim biegu szybkość obrotowa wynosi maksymalnie tysiąc sześćset pięćdziesiąt obrotów na minutę, a więc małe otwory w drewnie lub w metalu wykonuje się nią bardzo szybko. Wkrętarka posiada opcję wiercenia z udarem. Nie jest to tryb przeznaczony do wiercenia w twardych żelbetonach, ale w miękkich materiałach budowlanych i fugach. Wiercenie wtedy idzie znacznie szybciej. W nowym modelu uchwyt wiertarski wykonany jest z metalu. Wygodnie się w nim mocuje wiertła oraz bity, choć wydaje mi się, że lepiej trzymał plastikowy. Maksymalna średnica to trzynaście milimetrów, a więc daje nam to duży zakres, jak chodzi o, y, rozmiary wierteł, które będziemy mocować. Do tej wkrętarki możemy zamontować dodatkową rączkę pomocniczą, która jest w zestawie. Naprawdę wygodniej się wtedy wierci coś w metalu przez dłuższą chwilę, nie obciążamy tak jednej dłoni, a w momencie, kiedy wiertarka chce nam wykręcić dłonie, lepiej nad nią panujemy. Za niedużą kwotę w zestawie mamy walizkę na wkrętarkę. Nie jest ona najwyższej jakości, ale zawsze jest. Baterię dwuamperogodzinną i ładowarkę, która naładuje tą baterię w około sześćdziesiąt minut. Naprawdę świetną sprawą jest to, że dwudziestowoltowe akumulatorowe elektronarzędzia Parkside są kompatybilne właśnie z tą samą baterią. W serii tej występują baterie dwu- i czteroamperogodzinne. Możemy wtedy kupować same body bez baterii i ładowarki i oszczędzamy w ten sposób około sto złotych. A cały ten X dwadzieścia V Team, jakby nie patrzeć, naprawdę duży jak dla amatora szereg przeróżnych urządzeń, elektronarzędzi, z których ta wkrętarka wydaje mi się być najmniej awaryjnym narzędziem.
Fajną, a raczej praktyczną dla mnie sprawą jest to, że cała wkrętarka jest dość dużo ogumowana. Amortyzuje to różne wstrząsy i upadki wkrętarki i nie ślizga się w dłoni. Może tylko bardziej się brudzi przez te gumy. Ogólnie wkrętarka mimo dużej wagi tysiąc osiemset gram dobrze leży w ręku. Podczas wielokrotnych testów wkręcania i wykręcania wkrętów o dużych rozmiarach ani razu nie poczułem, aby obudowa mi się rozchodziła, więc na pewno korpus rączka jest bardzo solidnie skręcony. Wkrętarka posiada dwudziestostopniową regulację siły dokręcania momentu obrotowego, także mimo swojej dużej mo- mocy możemy ją dostosować do naszych mniejszych potrzeb.